Wygrali Taniec z gwiazdami. Tarnowska zdradziła prawdę o relacji z Bagim. Wszystko jasne. Finał jubileuszowej edycji programu Tańca z Gwiazdami dostarczył widzom niesamowitych emocji. Mikołaj Bagi Bagiński i Magdalena Tarnowska ponownie wykorzystali okazję i zatańczyli foxtrota. Para nie tylko zatańczyła, ale także urządziła ślub na parkiecie. W rozmowie z Faktem już 2 tygodnie temu opowiedzieli o kulisach tego występu. Jubileuszowa edycja Tańca z Gwiazdami była wyjątkowa, bo obchodziła dwie ważne rocznice, 20-lecie polskiej wersji formatu oraz 30. sezon w historii programu. W ćwierćfinałowym odcinku pary miały za zadanie zatańczyć w duecie oraz w trio z byłymi zwycięzcami show. To była doskonała okazja, by wrócić wspomnieniami do minionych edycji i zaskoczyć publiczność. Mikołaj Bagiński razem z Magdaleną Tarnowską od początku cieszą się ogromnym zainteresowaniem fanów. Ich występy nie tylko zachwycają na parkiecie, ale także wzbudzają emocje w mediach społecznościowych. Para wielokrotnie udowodniła, że potrafi zaskakiwać, i tym razem nie było inaczej. W ćwierćfinałowym odcinku do Bagiego i Magdy dołączył Rafał Mroczek, aktor i zwycięzca trzeciej edycji programu. Ich mambo zostało ocenione przez jurorów na 32 punkt, jednak to, co wydarzyło się później, przeszło do historii programu. Podczas pierwszego tańca, foxtrota, widzowie mogli dostrzec na brzuchu Bagiego napis: Madzia, wyjdź za mnie. Para już wcześniej zapowiadała, że przygotowuje coś wyjątkowego, a ich garderoba i samochód ozdobione były weselnymi dekoracjami. Na parkiecie nie zabrakło okrzyków gorzko i tradycyjnego rzutu bukietem. Występ zdobył aż 37 punkt od jury i zachwycił publiczność. Prawda o ślubie Bagiego wyszła na jaw. Gramy w otwarte karty. Magdalena Tarnowska i Mikołaj Bagiński w rozmowie z Faktem zdradzają, co sądzą o komentarzach internautów, którzy wciąż dopytują, czy są w związku. Jestem ostatnią osobą, która jest fanką jakiegokolwiek kłamstwa. My otwarcie mówimy, że nie jesteśmy razem. Wiadomo, czasem sobie żartujemy, ale czasem sobie żartujemy też bez kamery. Po prostu jakoś tak naturalnie dobrze się dogadujemy, mówi tancerka.
Czytam bardzo pozytywne i takie wspierające komentarze. To jest mega miłe i dziękujemy za to bardzo. Myślę, że może kilka odcinków temu były takie ciężkie momenty, że nagle tych komentarzy było tak dużo, że nie wiedziałem, co zrobić. Tak jak Magda powiedziała, totalnie gramy w otwarte karty. Wiadomo, podkręcamy, czy robimy ślub. Myślę, że nikt o zdrowych zmysłach nie myśli, że naprawdę wzięliśmy ślub na parkiecie. I moje napisy Madzia, wyjdź za mnie były prawdziwymi oświadczynami. Tak staramy się reagować na to, odpowiadać ludziom właśnie na śmiesznie. Ludzie mówią, pytają, czy jesteśmy razem. To my bierzemy ślub na parkiecie. Ludzie pytają, czy jestem zazdrosny o Magdę. To robimy show z panem Mroczkiem i bijemy się o Madzie. Po prostu kocham to. Uważam, że to jest super i ja traktuję to jako super wyzwanie, żeby właśnie tak fajnie ludziom odpowiadać i pokazywać, że nie trzeba wcale podkręcać i robić jakiś głupot. Wjeżdżamy na pozytywnie, odpowiadamy na śmiesznie. Jesteśmy w tym autentyczni i to są jakieś takie wartości przewodnie. Wartości przewodnie pary numer 9, podsumowuje influencer.